Tatrzański obecnie odwiedza 4,5 miliona ludzi rocznie. Na tych 218 km2 to jest po prostu kolosalne obciążenie ruchem turystycznym. I na przykład 15% ceny biletu idzie na TOPR. Czyli nie dość, że płacimy za wstęp tam ileś złotych, bo to są pieniądze poniżej 10 złotych.
Mhm.
Nie dość, że płacimy stosunkowo niewielką kwotę za to, żeby zobaczyć to, co w polskiej przyrodzie najpiękniejsze, jeszcze idzie część z tego na to, żebyśmy mieli zapewnione bezpieczeństwo, to i tak odwiedzający są zbulwersowani tym faktem, że muszą uiszczać te opłaty. Wiele osób próbuje omijać bramki, tak jak normalnie nie jest w stanie zwlec się z łóżka po prostu przed godziną 8 rano, to normalnie zrobi wszystko, żeby wstać wcześniej, zanim te kasy są otwarte, żeby wejść do tego parku i nie zapłacić tych tam, nie wiem, 4 czy 8 złotych.